Jeśli jesteś kobietą z głęboką traumą porzucenia, to jedyne, czego tak naprawdę pragniesz, to tego, żeby ktoś ciebie pokochał. Jeżeli jesteś mężczyzną z głęboką traumą porzucenia, to właśnie najbardziej na świecie chcesz być kochany, tylko to jest podświadoma rana i nie utożsamiasz tego z różnymi sytuacjami i potrzebami twoimi tak dokładnie na co dzień. Ale kiedy głęboko zastanowisz się nad tym ze mną w terapii, dojdziesz do wniosku, że tak naprawdę właśnie o to chodzi, że chcesz być kochany, czy chcesz być kochana i w zasadzie tylko tyle oczekujesz od partnera czy partnerki. No i właśnie tutaj pojawia się narcyz ze swoim love bombingiem, z tym, że właśnie zostajesz zbombardowany i zbombardowana taką dawką miłości, jaką nigdy nie dostałeś od mamy, taty, w ogóle rodziny. I właśnie w tym momencie następuje całkowita, ale chwilowa rekompensacja twojej traumy porzucenia i dostajesz po prostu miłość, o której zawsze marzyłeś czy marzyłaś. W związku z tym zakochujesz się natychmiast, zakochujesz się bardzo mocno. Narcyz odpowiada na twoją najgłębszą ranę bardzo szybko. W ciągu tygodnia, miesiąca, roku jesteś tak zakochany czy zakochana w narcyzie, ponieważ on doskonale wie, co robi, inwestuje w to, żebyś potem nie chciała go czy nie chciał porzucić i za żadne skarby świata nie chciałabyś czy chciałabyś puścić taką dawkę miłości, ponieważ to właśnie to, czego tak naprawdę chcesz. Potem narcyz, kiedy już widzi, że jesteś złapana w kokon i uwikłany w narcystyczną pajęczynę, nagle przestaje cię kochać, nagle porzuca tą miłość do ciebie, ale ty, wiedząc, że to było, bardzo, bardzo, bardzo chcesz, żeby to wróciło i zaczynasz ty inwestować, zaczynasz błagać, zaczynasz biegać, zaczynasz dawać coraz więcej, bo przecież chcesz być kochany. Proszę, kochaj mnie tak bardzo jak wtedy. Proszę, kochaj mnie tylko. Proszę, tylko bądź, tylko mnie kochaj. Potem to zamienia się już, proszę, tylko bądź, tylko mnie nie zostawiaj, tylko mnie nie porzucaj. Proszę, nie porzucaj mnie tak, jak moi rodzice porzucili mnie kiedyś fizycznie albo emocjonalnie, bo właśnie ty przecież jesteś tą osobą, która uratowała moje poczucie miłości, która dała mi wszystko to, czego nie zaznałem czy zaznałam w dzieciństwie. Ale narcyz tak patrzy, I mówi, chyba mnie z kimś pomyliłaś, chyba mnie z kimś pomyliłeś, to nie jestem ja, tak ci się tylko wydawało. Ale w tym momencie już jesteś tak uwikłana i uwikłany, że mówisz nie, nie wydawało mi się, to nie była iluzja, to byłeś naprawdę ty. Narcyz mówi nie, maski spadły i już wszystko wiadomo, a ty tak bardzo chcesz, żeby on został czy ona, że sama wmawiasz sobie i jemu, że on jest kimś innym niż jest. I to już narcyz później już nawet nie musi udawać, już nawet nie musi inwestować, już wszystko wiadomo, on już robi co chce, a ty sam czy sama wprowadzasz siebie w tą iluzję, bo tak bardzo pazurami trzymasz, że rozdrapujesz tymi samymi pazurami swoje ja, swoją godność, tożsamość i życie. Jeżeli jesteś w więzi traumatycznej, jeżeli rezygnujesz z siebie, ze swojej godności i tożsamości, bo chcesz zrekompensować swoją traumę porzucenia i tak bardzo chcesz być kochany i kochana, że nie chcesz puścić tej iluzji, zapraszam Cię na sesje i konsultacje. Pomogą Ci też moje artykuły, rolki i wykłady, ale to są zbyt głębokie rany, żeby to wystarczyło. Sama wiedza, co to jest, sama świadomość, co to jest, nie wystarczy. Te mechanizmy trzeba przepracować, trzeba zamienić na inne i nie można zrekompensować traumy. Można zbudować nowe życie na nowych zasobach i na nowych kompetencjach i wtedy dopiero możesz żyć bez traumy i bez ran. Zapraszam Cię, Ewelina Naturia Pańczyk.